Dobra, lecimy sobie z następną analizą rynku krypto. Pamiętajcie, że ja na niczym się nie znam, w krypto jestem od wczoraj i wszystko, co tutaj powiem, nie traktujcie jako poradę inwestycyjną. No i jak widzimy, Fear and Greed Index mamy tutaj na pięćdziesięciu trzech punktach, czyli cały czas nam ten optymizm rośnie, mimo tego, że dzisiaj wyciekła informacja, która tutaj nas chce wystraszyć, czyli jeden z banków, który oferuje swoje, swoje usługi różnym giełdom kryptograficznym i, i równie, również tych usług użycza Binance'owi. No i on tutaj oznajmił, że już nie będzie przyjmował żadnych przelewów powyżej, znaczy no poniżej stu tysięcy dolarów, które mogłyby wpłynąć na giełdy, czyli on już nie będzie żadnych przelewów robił, które właśnie są poniżej stu tysięcy i które będą, które będą chciały po prostu wejść na giełdy. Także no widzimy, że jest to jakiś pewien problem, ale no musimy sobie zdać też sprawę, że to nie jest jeden bank, który tylko oferuje takie usługi, więc po prostu jeden z tych banków się wycofał z usług, które mogłyby tak jakby no, spowodować większy napływ tej gotówki na rynek krypto, bo no jak wiemy, do stu tysięcy to zazwyczaj ta ulica, ta przysłowiowa ulica, chociaż nie lubię tego słowa, no ale ta przysłowiowa ulica, która pakuje się na, na rynek, zazwyczaj no, operuje mniejszymi kwotami niż sto tysięcy dolarów, także to jest takie, taki pstryczek w nos cały, całego krypto. No i zobaczymy, jak to, ta sytuacja się rozwinie, no ale w tym momencie to można traktować jako zwykły F U D, bo, bo widzimy, że cały czas Binance i cały rynek krypto jest atakowany od pewnego momentu, od pewnego czasu, no ale widzimy, że rynek krypto nic sobie z tego nie robi i to możliwe, że jest tylko spowodowane tym, żeby tych shortujących wywozić coraz na wyższe poziomy. Jak sobie zobaczymy Bitcoina na godzinówce, narysowałem sobie mniejszą strefę zakupową, która tutaj raz zadziałała, drugi raz zadziałała i jesteśmy teraz trzeci raz w tej strefie. No i teraz pytanie, czy ktoś, kto kreuje rynkiem, będzie tutaj zbierał te zlecenia i wybroni te zlecenia i ta cena pójdzie jeszcze wyżej na dwadzieścia trzy czterysta, czy, czy może nawet odbić się, ale będzie to odbicie mniejsze, no i, no i będzie mniej, niższy szczyt, no i zrobimy jakąś większą korektę. No i widzimy, ta, ta druga reakcja z tej strefy nie była jakaś zbyt imponująca, także musimy mieć to na uwadze. No jeśli ta strefa by pękła, no to możemy podążać nawet na dwadzieścia dwa czterysta i to by było takie miejsce właśnie, które mogłoby wykosić te, te długoterminowe longi, które tutaj się, te krótkoterminowe longi, które tutaj się otworzyły na wysokim lewarze. No i tak patrząc W dłuższej skali, to jak widzimy, tygodniówka bardzo ładnie tutaj została wyciągnięta, no ale widzimy, że ta tygodniówka już jest dużo mniejsza niż ta, która tutaj się wytworzyła, niż ta pierwsza, czyli widzimy, że ten ruch Ten ruch jest coraz mniejszy, raczej coraz, coraz wolniejszy, coraz mniej imponujący. No ale możemy dobić tym ruchem nawet do dwudziestu pięciu tysięcy, no ale teraz bardzo ważne jest to, żeby ta druga tygodniówka, która się otworzy w poniedziałek i skończy się właśnie przez, no, która będzie trwała cały tydzień oczywiście, no i żeby nie zamknęła się nam niżej niż tutaj, niż rozpoczęła się właśnie ta tygodniówka, czyli to jest w okolicy dwudziestu jeden tysięcy. Jeśli zobaczymy tutaj następny tydzień bardzo na czerwono, czyli mogłoby się, mogłaby się ta cena właśnie tutaj zakręcić około dwudziestu jeden tysięcy, tutaj by się zamknęła, to już by wyglądałoby to bardzo źle, ale na ten moment cały czas ten Bitcoin wygląda na naprawdę byczo. Tak jak wcześniej powtarzałem, żeby ten Bitcoin miał szansę na dwadzieścia pięć tysięcy, to ta dniówka przynajmniej musiałaby się, na dniówce powinna ta cena się zamknąć powyżej dwudziestu jeden i pół tysiąca. No i jak widzimy, zamknęła się powyżej, także no na razie ten Bitcoin wygląda bardzo, bardzo dobrze. No i musimy teraz obserwować, no może właśnie w tych, tych kluczowych momentach gdzieś tutaj skorekcić na ten moment, no ciężko powiedzieć. Yy, trzeba obserwować, czy, czy wybronią tą strefę, jeśli nie wybronią, to, to możemy właśnie spadać do tych następnych tutaj kluczowych miejsc, które tutaj zaznaczyłem na wykresie. No ja na razie nie handluję Bitcoina, jak, jak dobrze wiecie, pisałem na grupie, ja za dziesięć, tylko dziesięć procent swojego kapitału kupiłem Bitcoina. No możliwe, że, że dokupię tego Bitcoina, ale na razie, yy, na razie o tym nie myślę. Kupiłem Bitcoina po siedemnaście tysięcy średnio oczywiście i, i ja jestem zadowolony. Jeśli Bitcoin nawet by obił do trzydziestu tysięcy, no to przy tych trzydziestu tysiącach ja bym się yy, skeszował, przynajmniej wkładem yy, bym wyszedł z tego Bitcoina, a resztę zostawiłbym na niższe poziomy. Bo jeśli sobie zobaczymy tutaj tygodniówkę, na tygodniówce, no to ten Bitcoin może nawet podążyć właśnie do tych stref, gdzie jest najwięcej płynności, czyli dwadzieścia siedem tysięcy, tak mniej więcej się zaczyna ta, ta strefa płynności, no i gdzieś trzydzieści tysięcy, trzydzieści tysięcy, nawet trzydzieści pięć tysięcy. Także no, na razie nie ma co prognozować aż tak daleko tego Bitcoina. Na razie właśnie skupmy się na tym, no ale na tym krótszym terminie, no ale jak mówię, dwadzieścia pięć tysięcy to jest, to jest taki poziom, gdzie jak sobie zobaczymy na czterogodzinówce, może na, no może na dniówce, to tutaj jest dużo knotów, tutaj ktoś dużo sprzedawał i też dużo się otwierało shortów, więc tak jak cały czas powtarzam, rynek kreują pieniądze, a pieniądze podążają, podążają tam, gdzie jest ich najwięcej i tam, gdzie trzeba, no tam, gdzie rynek będzie chciał je zgarnąć, także ja bym właśnie liczył na to prędzej czy później właśnie dobicie, nawet wybicie dwudziestu pięciu tysięcy, ale tak jak mówię, cały tydzień przyszły jest bardzo ważny, żeby ta tygodniówka nam czasem nie została tutaj zgaszona następną.
No i to będzie bardzo ważne w przyszłym tygodniu. <clears throat> I na Bitcoinie to by było na tyle. Ethereum bardzo podobnie wygląda, ale Ethereum jeszcze nie wybiło nam tej górki, co jest bardzo możliwe, że nam wybije tą górkę. Tak jak powtarzałem wcześniej też na grupie i na, na swoich analizach, cały czas ważnym punktem właśnie jest te tysiąc pięćset dolarów, było przetestowane, dzida w górę. No i zobaczymy, czy, czy tutaj przetestuje jeszcze poziom niecałych tysiąca sześciuset dolarów. No i w dłuższej perspektywie bym spodziewał się, spodziewałbym się wybicia tej, tej górki. No i w sumie to by było na tyle. Altcoinów tutaj nie będę poruszał. No może jeszcze zobaczmy sobie A P T, które wcześniej Wam na grupie pisałem. Pisałem właśnie gdzieś w tym mie-, w tym miejscu. Radziłem Wam, żebyście tego nie shortowali. No i jak widzimy, tylko korekta, wybicie tutaj tych długoterminowych, raczej długo, krótkoterminowych, wysoko lewarowanych pozycji. No i dzida do góry, wybicie wszystkich shortów. I jak możecie, może, możecie sobie zaobserwować na e, takiej stronce, która pokazuje likwidację, było tutaj ogrom likwidacji, także uważajcie z shortowaniem na rynku krypto, ale też uważajcie z longowaniem, bo jak widzicie, wszystko jest w miarę bardzo przegrzane, także musicie na to e, uważać. No i pilnujcie swoje pozycje i pamiętajcie o stop lossach.